Uwaga, ujęcie.
Ja nie jestem gotowa.
Kamery. Kamery. I akcja. Akcja.
Jesteśmy właśnie w Ostródzie, w pięknej gospodzie na Mazurach, na planie serialu Pensjonat nad rozlewiskiem. Serial wraca po czterech latach na antenę. Dzisiaj powstaje wyjątkowy odcinek, bo z udziałem specjalnego gościa.
O! Człowieka miał.
Dziś mamy wyjątkową sytuację, chociaż tutaj właściwie codziennie zdarzają się wyjątkowe sytuacje. Przyjechał do nas zespół Perfect, który zamieszkał nad rozlewiskiem. No i muszę przyznać, że moja postać była pełna obaw co do rock'n'rollowego stylu życia artystów.
Przyjeżdża zespół rockowy, no to robi co? Awantury, alkohol, fruwają talerze i szklanki. Okazuje się, że w naszym wieku, Anno Domini, ja mam sześćdziesiąt cztery, z, tymi, z tym rozrabianiem już nie jest tak, tak mocno, w związku z czym przyjeżdżam, zachowuję się w sposób y, dość kulturalny jak na muzyków.
Mogę powiedzieć tylko tyle, że to będzie całkiem zabawny odcinek i taki zaskakujący.
Nie ma takiej spinki, w związku z czym nie każde trzy sekundy są ważne. Tutaj jest tak piknikowo. Może przez to y, będziemy naturalni.
Stęskniłem się za tym naszym projektem, który tak się gwałtownie przerwał.
Ostatnia seria skończyła się w taki sposób, że właściwie można było to naprawdę jeszcze, jeszcze bardziej rozwijać. Dlatego zdziwiłam się, że ta przerwa była tak długa, natomiast to, że kręcimy kolejną część, to nie było dla mnie jakieś zaskakujące.